Integracja systemu enova365 z narzędziami Business Intelligence, znanymi jako BI, otwiera przed nami nowe możliwości w analizie danych finansowych. Dzięki połączeniu tych dwóch technologii możemy uniknąć chaotycznych zestawień i przekształcić surowe dane w wartościowe informacje, które pomogą nam podejmować bardziej świadome decyzje biznesowe. enova365 zapewnia integrację z szeregiem uznawanych narzędzi BI, takich jak Microsoft Power BI, Tableau, QlikView czy SAP BusinessObjects. Dzięki tej integracji możemy skutecznie eksportować dane do hurtowni danych lub nawiązać bezpośrednie połączenie z bazą danych systemu, co znacznie ułatwia pracę z danymi. Kluczowe obszary analizy finansowej, które możemy podjąć przy użyciu narzędzi BI, to między innymi analiza rentowności. Dzięki niej możemy badać różne aspekty naszej działalności, takie jak sprzedaż według produktów, klientów czy regionów. Warto podkreślić również analizę przepływów pieniężnych, która pozwala nam na dokładne prognozowanie cash flow. Oprócz tego szczegółowa analiza kosztów pomoże w identyfikacji obszarów, gdzie możemy osiągnąć oszczędności. Automatyczna analiza wskaźnikowa i budżetowa dostarczą nam informacji na temat tego, jak nasze wyniki finansowe odbiegają od planów. Wartościowe są także zaawansowane funkcje analityczne, które zapewniają narzędzia BI. Drążenie danych umożliwia nam odkrywanie szczegółów w złożonych zbiorach danych, a analizy What If pozwalają na symulowanie różnych scenariuszy finansowych. Użycie algorytmów uczenia maszynowego do prognozowania trendów finansowych oraz tworzenie interaktywnych pulpitów menedżerskich, na których możemy śledzić najważniejsze wskaźniki, to kolejne atuty tej technologii. Alerty powiadamiają nas o odchyleniach od założonych wartości, co pozwala na bieżąco kontrolować sytuację finansową. Korzyści płynące z integracji enova365 z narzędziami BI są nieocenione. Gwarantują szybszy dostęp do aktualnych danych, umożliwiają analizę złożonych zbiorów informacji w krótkim czasie oraz wspierają podejmowanie decyzji biznesowych bazujących na rzetelnych danych. Automatyzacja raportowania finansowego oraz możliwość łączenia danych z innymi aspektami działalności to dodatkowe zalety. Aby skutecznie wdrożyć te rozwiązania, należy zdefiniować kluczowe wskaźniki efektywności oraz odpowiednio przygotować strukturę danych w enova365. Konfiguracja połączenia między systemem a wybranym narzędziem BI oraz stworzenie odpowiednich modeli danych i dashboardów jest kluczowa. Odpowiednie przeszkolenie pracowników z nowych narzędzi również ma znaczenie dla sukcesu. Wykorzystanie narzędzi Business Intelligence w kontekście danych finansowych z enova365 zdecydowanie przyczynia się do lepszego zrozumienia sytuacji finansowej, a także identyfikacji obszarów do optymalizacji. Jeśli jesteście gotowi, aby podnieść jakość analizy finansowej w swojej firmie, zachęcamy do kontaktu. Specjaliści z neoSmart chętnie pomogą w integracji enova365 z narzędziami BI, aby w pełni wykorzystać potencjał Waszych danych finansowych.
Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.